Ale jestem upierniczony. Ciekawe, czy to, ciekawe, czy to widać. To jest najwyżej powiem, że taki performance artystyczny. Jestem tak upierniczony jak gra reprezentacji Polski. Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku Kwadransu Futbolu. Dzisiaj podsumujemy sobie minione co dopiero zgrupowanie reprezentacji Polski. Pierwsze dwa mecze Fernando Santosa, a my je sobie od razu przeanalizujemy i wyciągniemy wszystkie wnioski. Teraz ktoś by mógł pomyśleć, ale po co? Po co będziemy wyciągać wnioski z dwóch pierwszych meczów selekcjonera? I wiecie co? Ja też nie wiem, znaczy wiem, bo tak każe tradycja, tak każe obyczaj. This is the way. Pozdrawiam wszystkich fanów Mandalorianina. Tak każe obyczaj. Tak trzeba zrobić, takie jest zapotrzebowanie, ludzie tego chcą. Myślicie, że ja tego chcę? Tego nie chcę. Ale trzeba, trzeba, trzeba od razu ocenić, co się stało. Więc ocenimy. Także zapraszam na tę poważną, rzetelną analizę. Jako iż sam przed chwilą przyznałem, że nie do końca wierzę w zasadność tego, co będę dzisiaj robił, co brzmi dość absurdalnie, muszę przyznać, to prawda, to spróbuję wyjąć mimo wszystko to, co najlepsze z tego. Spróbuję podsumować to zgrupowanie tak, żeby to miało jak największy sens po prostu dla nas, żebyśmy jak najmniej swojego czasu spróbowali dzisiaj stracić, ok? I mam nadzieję, że mi się to uda. A w jaki sposób zamierzam to zrobić? Otóż myślę, że możemy porozmawiać trochę o piłkarzach, bo piłkarze to jest co innego, wiadomo, oni też muszą się zaadaptować do nowego systemu selekcjonera, muszą się w nim y, odnaleźć, wiadomo, ale to jest trochę co innego, więc nad piłkarzami myślę, że można się trochę popastwić, ale można też ich trochę pochwalić być może. I może powinniśmy sobie zacząć od takich wygranych tego zgrupowania, żeby tak z pozytywną energią wejść i takich piłkarzy, którzy najbardziej mi się po prostu spodobali, w których widzę być może największą nadzieję tego, że nie będzie tak źle, że wyjdziemy jednak z tej grupy, z której musimy wyjść i że na Euro nie będzie totalnej wtopy. Więc zaczynając, za pierwszego wygranego mm, myślę, że powinniśmy wybrać Skórasia. Nie, nie najlepszego, to nie jest lista top dziesięć, to po prostu są ci, którzy przychodzą mi w tym momencie do głowy. Więc zacznijmy od Skórasia. Skórasia, który yy, zadebiut... Nie, on nie debiutował, on już jakiś czas temu debiutował. Tak, przepaliły mi się styki. Już jakiś czas temu zadebiutował, okej, ale generalnie no nie grał dużo. Teraz w dwóch meczach wszedł i trzeba przyznać, że było nawet nieźle. Znaczy głównie w tym meczu z Czechami wyglądało to dobrze, ale umówmy się, na tle tej żałości, gnoju i wszystkiego, co było tragiczne, to może i każdy by dobrze wyglądał, ale to nie zmienia, nie odbiera nic jego występowi, bo dał dużo energii, to prawda. Wszedł też w meczu z Albanią z ławki.
To już nie było aż tak energicznie, aż tak fajnie, ale było wystarczająco dobrze i poprawnie, żeby stwierdzić, że to była jakkolwiek dobra zmiana i że się naprawdę dobrze pokazał, więc być może daje pewne powody do tego, żeby w, być może w następnych meczach, szczególnie że będą z dość słabymi rywalami, umieścić go po prostu w pierwszym składzie za takiego, nie wiem, na przykład Zalewskiego, który tutaj biega, czy ewentualnie jakiegoś Szymańskiego, coś w tym stylu. No z drugiej strony można by go po prostu trzymać takiego takiego jokera w stylu na przykład Karola Świderskiego i w sumie jak już jest Karol Świderski, to tak, dajemy do wora też Karola Świderskiego. On jest kolejnym wygranym tego zgrupowania, bo w pierwszym meczu z Czechami wszedł, nie był to mecz życia, ale wciąż był taki, nie, nie zdołował mnie tak jak niektórzy zawodnicy, o których zaraz sobie powiemy. Natomiast z Albanią, no to był klasyczny Karol Świderski, tym razem wyszedł w pierwszym składzie i jak klasyczny Karol Świderski uratował nam mecz, bo Świderski to jest zawodnik, który ma chore statystyki w naszej reprezentacji, zresztą myślę, że mogliście już to widzieć. Mi wyświetliło się to, że strzelał gola na każdym zgrupowaniu, na każdym zgrupowaniu, na jakim był, poza Mistrzostwami Świata, czyli no w gwoli ścisłości, no Mistrzostwa Świata to akurat wiadomo, on tam nawet nie grał chyba praktycznie, może, może zagrał czterdzieści pięć minut, jeżeli mnie pamięć nie myli, ale generalnie nie więcej, więc to jest, to jest dość, dość logiczne, ale poza tym na każdym zgrupowaniu strzelał bramkę. I to jest chore, ale widać w nim taki instynkt. Jest, to jest, to jest to, co się właśnie mówi o napastniku, że napastnik to wiadomo musi strzelać, ale piłka musi go czuć, nie? To jest, wiecie, to są te, to jest, to jest przysłowie z kategorii piłka jest okrągła, bramki są dwie, to jest też, że napastnik musi szukać piłki, piłka musi szukać go, on musi umieć się ustawić.
Napastnik żyje z podań. Nie masz podań? Nie ma napastnika. To jest tak oczywista prawda, ale powtórzę ją, że napastnik żyje z podań.
Jakkolwiek ja zawsze mam bekę z tego typu przysłów, no bo to jest takie, mm, jak piłka szuka go, to jest takie bajeczki trochę, to tak widać, że Karol Świderski ewidentnie coś takiego ma. Przyciąga się grawitacyjnie razem z piłką, zawsze wie gdzie być i dzięki temu strzela bramki. W przeciwieństwie do innego napastnika polskiego, ale też nie teraz, bo mówimy póki co o pozytywach. Karol Świderski to jest pozytyw. Kapitalnie. Ale kto jeszcze może być pozytywem? Tutaj nie powiedziałbym, że to jest pozytyw, ale dam dwóch w jednym pakiet. Powiedzmy, że Szczęsny i Zieliński. Tak, dwóch dam do pakietu generalnie. Nie wiem, czy to są zwycięzcy, ale to ktoś był generalnie, bo chodzi mi o to, że nie zagrali źle, a nie zagrali też chyba super. Generalnie jestem tak w miarę zadowolony. Ciężko mi ich umieścić, więc początkowo chciałem ich w ogóle pozostawić poza rankingiem, ale stwierdziłem, że jakoś tam pozytywnie w miarę odczuwam, jak zagrali, więc ich dam. Tak ich naciągnę, bo Szczęsny generalnie nie, nie jest tak, że coś mam do Szczęsnego, tylko to po prostu był zwykły występ bramkarza, mam wrażenie. W sensie, no w meczu z Czechami trochę musiał się popisać, w meczu z Albanią już generalnie raczej nie.
Już tam Albańczycy oddali ledwie kilka groźnych strzałów, może z jeden, dwa, nie wiem. W sumie ma, mogę sprawdzić statystyki przed sobą. Trzy celne strzały, no to tam biorąc pod uwagę, że jeden to był taki tam ochłap, drugi gdzieś tam koło słupka, no to wiecie. To, to nie musiał dużo się silić, ale pewny występ, dobrze. Może te Mistrzostwa Świata sprawią, że właśnie będzie bardziej pewny siebie i może będzie popełniał mniej błędów. Mam taką nadzieję. Natomiast Piotr Zieliński to był taki występ. Z Czechami widziałem strasznie podzielone opinie na jego temat, bo jedna opinia była taka, że dość dobrze się zagrał, że nawet spoko, nieźle, na, na, że, że właściwie na tle innych to nawet super zagrał. A drugi obóz był taki, że no, co on robił generalnie, co on kręcił kółka, co on, co za dramat w ogóle. Nie, nie, chłop zagrał tragiczny mecz. Po czym wszedł mecz z Albanią, który też zagrał taki mniej więcej podobny. Bardzo ciekawe było to, jak dużo pracował w defensywie, ale umówmy się, że to chyba bardziej wynika z założeń Felipe Santusa niż, prawda, samego Zielińskiego. Przynajmniej tak mi się wydaje, że nie robił sobie takiej samowolki. Ale co najciekawsze, wcale nie był w tym taki zły. I przez to stwierdzam, że okej, nie był to jakiś super Zieliński, dałem go, że on tam do tych wygranych tego zgrupowania. To był taki minimum Piotr Zieliński, jakiego bym oczekiwał. Taki Piotr Zieliński M P cztery, nie? Albo kropka exe. Taki minimalny Zieliński. I to może trochę jest trochę smutne, że cieszę się tym, że Zieliński zaprezentował swój minimalny poziom, jaki od niego oczekuję, ale czasem było z tym ciężko, więc cieszmy się z małych rzeczy, tak? Te małe kroczki, powoli, metoda małych kroczków, tak? Rozbijamy sobie duże cele na małe kroki i może na Euro Zieliński eksploduje jak Kevin De Bruyne po prostu w Manchester City będzie grał. Nie wiem, może, może, słuchajcie, no, no nie wiem, no nie wiem. Ale z moich obliczeń wynika mi, że został jeszcze jeden człowiek, o którym musiałem powiedzieć, że, że pozytywnie. Jest to Bartosz Salamon. Bartosz Salamon, kolejny zwycięzca, na którym mam wrażenie, że mocno zaspałem, bo Bartosz Salamon, on zawsze gdzieś tam był w tle tej reprezentacji. Tak sobie teraz, on zawsze gdzieś tam był. On już debiutował chyba dekadę temu, później on za Sousy też gdzieś tam był na ławie, za Michniewicza, nie wiem, gdzieś tam siedział, czasem grał, coś tam chyba trzeba było wejść. Dla mnie on zawsze gdzieś tam istniał w tej świadomości, że coś tam, co on chyba we Włoszech dużo grał, gdzieś tam kopie se piłkę taki Salamon, generalnie niedużo. Ostatnio wrócił do Lecha, no to tym bardziej już go spuściłem z radarów, nie? Chłopiec w Lechu, w Ekstraklasie, dajmy sobie spokój, z tego raczej nic nie będzie. Został dowołany, trochę się zdziwiłem, bo no a gdzie Wieteska? O co chodzi z Wieteską? Czemu nie Wieteska? No ale no, ale nie wiem, czemu nie Wieteska. Ale no wyszło dobrze, ale w sumie nadal nie wiem czemu. Myślę, że warto byłoby to sprawdzić mimo wszystko na następnym zgrupowaniu Wieteskę. No ale dobra, no, mamy, mamy tego Salamona, niech będzie. I tak zakładałem, że dużo nie pogra. Po czym okazuje się, że wychodzi w pierwszym składzie na tą Albanię i jest praktycznie chyba naszym najlepszym zawodnikiem na boisku, koło Świderskiego.
Bo przejął tą rolę Kamila Glika, tą rolę, którą mam wrażenie nie doceniliśmy jej, bo ja zawsze to mówiłem, ja zawsze mówiłem to, znaczy ja zawsze to mówiłem, zawsze miałem rację, teraz tak brzmi, ale chodzi mi o to, że dla mnie Kamil Glik zawsze był ważną postacią i archetyp zawodnika typu Glik, nie wiem, czy dobrze się wyrażam po polsku, to był zawsze dla mnie ważny zawodnik. Zawsze wiedziałem, że jeżeli go nie będzie, to będzie problem. A mimo to, jak dostał Glik, nie dostał powołania, to widziałem wiele osób, które mówią, tak, uwolniliśmy się od tych dziadów. Krychowiak, Glik. I z Krychowiakiem się zgadzam, bo nigdy nie był żadnym liderem tej kadry, tylko gadał jakieś głupoty w tych wywiadach i tam pierniczył i czerwone kartki zdobywał.
Krychowiak!
Ale że Glik, że cieszyliśmy, że Glika nie ma? Z czego się cieszyć, jeśli on był przez lata, nawet jeżeli preferował siermiężną, klasyczną polską grę, czyli wyjazd spod tej bramki, po prostu nogą, ręką, głową wykopię to na trzydziesty metr, to przynajmniej był solidny, bo się nie bał, bo dowodził. I to jest też trochę smutne, że my się musimy takimi bardzo neandertalskimi cechami u, u obrońcy cieszyć, ale był mega mocny Kamil Glik. Nawet kiedy był stary, nawet kiedy był wolny, nawet kiedy brakowało mu kondycji, nawet na mundialu, w, gdzie było w cieniu w Katarze czterdzieści stopni, to on tam był potrzebny, dawał radę i był jednym z najlepszych obrońców koło Bartosza Bereszyńskiego na tamtym mundialu. Więc zawsze wiedziałem, że go potrzebujemy i w pierwszym meczu z Czechami jak nigdy było widać, jak bardzo nam go brakuje. I okazało się, że Bartosz Salamon ku mojemu ogromnemu zaskoczeniu wypełnił tą lukę i zagrał, jak że tak to ujmę, nawet Prime Glik. Jakkolwiek to nie brzmi, no Prime Kamil Glik to był w tym meczu, słuchajcie, no, bo to był nam taki ulepszony Glik, bo nieco bardziej wchodził do przodu. Oczywiście nie poskąpił lagą od czasu do czasu, no, jakimś wyjazdem, ale generalnie wow, tu taki Glik zboostowany, to był zboostowany Glik, niewiarygodny. I to są same plusy, bo jest nieco młodszy, nie łapie tylu kontuzji. Nigdy nie sądziłem, że stwierdzę, że ja bym chciał, żeby nasza obrona opierała się o piłkarza ekstraklasy. Ale po tym meczu myślę, że to nie jest zły pomysł. Trzeba to jeszcze zweryfikować i przetestować, bo wciąż jak myślę o tym, że mamy wyjść takim Bartoszem Salamonem na Niemców albo Hiszpanów, to wciąż nie jestem przekonany, ale jakby moje uczucia się ocieplają. I myślę, że wielu kibiców też. Więc generalnie na plus. O, duży plus. Chyba największy plus koło Świderskiego. No, na tym zgrupowaniu. Tak sobie myślę. Ale, ale teraz musimy przejść do minusów, do ciemnej strony mocy. A, a wiadomo, że w Polsce u, silne są te konotacje, jeśli chodzi o ciemną stronę mocy. I może tak, od, od czego byśmy powinniśmy zająć, yy, zacząć? No myślę, że tak. Po pierwsze, może z grubej rury. Jakub Kiwior. Jakub Kiwior. To będzie teraz pierwszy przegrany. Tak, to jest przegrany tego zgrupowania. Jakub Kiwior.
Jakub Kiwior. Nie wiem, czy potrzebuję omawiać mecz z Czechami, gdzie zawinił chyba dwu, dwie z trzech bramek. Był fatalny, niepewny, żaden, mierny, już po... A, słów brakuje, jak był fatalny. Jak był fatalny w tym meczu. Był po prostu... Ja i mam nadzieję, że Mikel Arteta tego nie oglądał, bo jeżeli Mikel Arteta jakimś cudem to oglądał, na przykład nudził się w piątek i stwierdził, a włącz tą Polskę z Czechami, tam Kiwior gra. To jestem pewien, że już Kiwior do końca tego sezonu nie zagra nic. Bo to był po prostu dramat. I tam było widać brak Salamona też, między innymi. Brak było dowódcy, więc to cały blok defensywny bardzo był no, specyficzny. Ale Kiwior był już szczególnie absolutnie zesrany i przez to ja się boję o jego przyszłość w Arsenalu. Bo generalnie ja nie oglądałem dużo jego meczów w Spezii. I jak patrzę na niego w reprezentacji Polski, to i na Mundialu, i teraz on ciągle to jest, się trzęsie po prostu na tym boisku. A w Premier League wcale presja nie będzie mniejsza. Oczywiście będzie tam inaczej, bo to nie jest kadra, nie będziesz tak przywiązany do tego. Być może tak, ale wciąż ja się boję, że on po prostu sobie nie poradzi, bo mimo wszystko jak polscy zawodnicy przechodzą z takich klubów, no muszą się wykazać tym czymś, żeby się w nich przebić. To musi być duża ambicja, muszą być duże jaja, bo szkolenie w Polsce mało przygotowuje na taką sytuację, więc to i dlatego mamy tak mało dobrych polskich zawodników, bo na przykład taki Robert Lewandowski jest tytanem ambicji i to ta chora ambicja Lewandowskiego, jaką ma, sprawiła, że on sobie zapracował na to, na to, co ma, na, że wszedł na ten szczyt. A większość przepada, bo większość nie ma takich ambicji jak, jak Robert Lewandowski albo kilka innych wyjątków w naszej historii. Więc tak to wygląda. Więc Jakub Kiwior, numer jeden. Od razu damy kolegę mu, czyli Bednarka. Od razu leci też Bednarek razem z nim, bo zagrał trochę lepiej w tym meczu z Czechami. I to trochę lepiej. Mm, to wystarczy. Też zawinił przy bramce, też był niepewny, też był żaden. To klasyczny Bednarek, tak? Jan, Janek Beton, Betoniarek, jak się mawia. No to jest właśnie on, no. Ja zawsze miałem pewne wątpliwości do niego, bo on był taki... On już nie jest do końca młodym zawodnikiem, no nie rozwinie się. On miał być chyba takim liderem a la Glikiem. Tak mi się wydaje, że był chyba na to jakoś powoli, powoli strojony. Ale teraz właśnie mamy Salamona, więc Bednarek jest pomiędzy. Nie wiadomo, co z nim chodzi. Forma średnia, rola żadna w tej reprezentacji. Dobrze, że przynajmniej wrócił do Southampton, bo tam gra w piłkę, ale generalnie poza tym to wszystko leży. I jest dość mocno niedobrze. Do magicznej trójcy dołącza Karol Linetty jeszcze. Karol Linetty, mecz z Czechami, to samo, też zawinił, też zawinił, też był tragiczny w swoim świecie. To już trzeba było brać Krychowiaka, mam wrażenie, jak patrzyłem na Linettego. Jak zobaczyłem Linettego, to wtedy po raz pierwszy poczułem, że trzeba było brać Krychowiaka. Pół żartem, pół serio, bo to naprawdę był również z jego strony niesamowicie tragiczny występ. I z Linettym to jest w ogóle piękna historia, bo zazwyczaj to działa tak w piłce nożnej, w zdrowej reprezentacji, u zdrowych zawodników, że w klubie pracuje się i się gra jak najlepiej, żeby mieć przepustkę do reprezentacji.
A Linetty chyba działa odwrotnie. On chyba w reprezentacji chciałby sobie przepustkę zrobić do klubu. I to chyba nie do końca tak działa. Poza tym zawsze z nim jest ten problem, że on ma mecze ostatniej szansy. Bo on jest tak w miarę młody, niedoświadczony, tymczasem Linetty ma już dwadzieścia osiem lat. Więc ile to może trwać? Ile lat on może grać? I to nie. To nie możemy tak, tak dłużej z tym iść. Generalnie. I zanim podam creme de la creme złych zawodników, to chcę zwrócić u-, uwagę na jedną rzecz. Bednarek, Kiwior i Linetty zagrali tragiczny mecz z Czechami, ale wyszli na ten mecz z Albanią ostatni i zagrali nieco lepiej. Zagrali nieco lepiej. Ale już jak się polało to, że nie od wszystkich, nie od wszystkich, ale widziałem po prostu kilka takich komentarzy, one mnie przeraziły, że oni się już częściowo zrehabilitowali. Aha, sobie pomyślałem, zrehabilitowali się. Bo zagrali tragicznie z Czechami, którzy są na naszym poziomie, i zagrali nieco lepszy mecz z Albanią. Przepraszam, mam takie pytanie strategiczne. Czy jeżeli Real Madryt zagra mecz z Barceloną i go przegra w słabym stylu, po czym trzy dni później wygra mecz z Elche, ostatnim w tabeli, to czy to forma piłkarzy Realu jakoś mistycznie wzrosła? Czy to Elche jest po prostu kasztanami w porównaniu do Barcelony? Hmm, nie wiem, nie domyślam się, więc y, dlatego ich tutaj wciąż umieszczam, chciałem wyjaśnić ten wybór i nie uwzględniam tego, że oni się odkupili w tym meczu z Albanią, bo oni się nie odkupili. To nie, to nie, to nie działa w ten sposób. Nie, nie odkupili się. Ale przechodząc do, mm, prawda, główna rzecz, Robert Lewandowski. Robert Lewandowski, orzeł Polski, gol dla Polski, tak śpiewał kiedyś Krzysztof Krawczyk. Nie tym razem. I nie w ostatnich miesiącach, nie w ostatnich tygodniach, nie. Zdecydowanie nie. I to już jest dość. To już jest dość po prostu tego mówienia, że, że Robert Lewandowski, bo on ma złych partnerów, bo coś tam, bo nie wykorzystujemy jego potencjału. Niech Robert Lewandowski sam zacznie wykorzystywać swój potencjał, niech trochę coś zrobi, niech trochę coś da. Słuchajcie, no ale jakie on decyzje podejmuje czasami, po co on się cofa tak bardzo? Ja wiem, że są te memy, że on się musi cofać, bo inaczej piłki nie dostanie, ale to nie do końca tak działa. On nie jest dobry w rozegraniu. Robert Lewandowski to nie jest Harry Kane. Jak on się cofnie i dostanie piłkę, to mu nic nie da, bo ma trzydzieści metrów. Wątpię, że on cokolwiek dalej zrobi z tym. Nie, on właśnie ma tam stać. To na tym to polega. Co on robi, dla, dlaczego, co się dzieje. I, i naprawdę ja wiem, że on już jest trochę bez formy i właśnie trochę się boję teraz, bo już pojawia się widmo tego, co będzie niedługo. Czyli Robert Lewandowski przychodzi na emeryturę, co będzie niedługo. Już teraz jest zniżka formy.
Na przykład mnie to już nie jest ten sam Robert Lewandowski za jakiś czas temu. No to jest smutna prawda, tak? Przyszedł do Barcelony i trochę już jest gorzej, no. W Bayernie to już możemy już powoli zaczyna się ten moment, gdzie teraz Ronaldo gra w Al Nassr i już powoli przygotowujemy się na emeryturę, już powoli wspominamy jego gole i bramki. Tak powoli, nie? Bo niby jeszcze gra, niby coś tam, coś tam, ale powoli już się wspomina. Tak samo z Robertem Lewandowskim mam wrażenie, że powoli wchodzimy w tą podobną fazę, czyli on gra w Barcelonie, czyli typowy klub europejski. Super, super, ale powoli wspominamy, jak to strzelał gole co kolejkę, jak strzelił czterdzieści jeden bramek w sezonie, jak wygrał Ligę Mistrzów, jak wygrał tryplet, no, razem z Hansi Flickiem. No, powoli to wspominamy, bo wiemy, że już raczej nie nawiąże formą do tych czasów. I, i to jest trochę przykre i to też się odbija niestety <clears throat> w reprezentacji, gdzie po prostu radzi sobie słabo, a do tego dochodzi, mam wrażenie, jeszcze to wszystko, co robi jako kapitan, jako lider, czyli to już tak poza formą, ale bardziej do jego postaci, czyli do tego, że no ta afera premiowa, tak, nic nie mówił, po czym nagle po, po tym, jak Skorupski się rozpruł w wywiadzie, to on przyszedł, powiedział, że przeprasza, ale nie ten. Później te wszystkie jego tępawe wywiady, gdzie on mówi, że zimny prysznic to był. Eee, no nie jest, jest Robert Lewandowski w formie ostatnio. Psychofizycznej, a jeszcze film, jeszcze film przecież wychodzi, Boże. Dokument od Amazona, nie wiem kiedy, dzisiaj, jutro, pojutrze, nie wiem jak oglądacie, nie wiem kiedy wychodzi, ale jakoś mniej więcej teraz. <laughs> Więc to też jest akurat idealny moment, żeby trochę powspominać, jak fajnie było jeszcze dwa lata temu. I że, że już raczej niestety nie będzie. To jest, to jest dość smutna refleksja, ale na tym kończymy etap zawodników. Na tym kończymy etap zawodników. No i, no i generalnie tak, chciałem powiedzieć trochę o tym, o czym już zahaczyłem. Bo powiedziałem o tym, że zawodnicy tacy jak Bednarek, Kiwior, Linetty, którzy zagrali nieco lepiej z Albanią, to wcale nie oznacza, że, że było o wiele lepiej, że Polska jakiś progres poczyniła. Wiecie, o co mi chodzi, bo to jest Albania. Ja wiem, że Albania, że Zbigniew Boniek przed meczem wyszedł i powiedział, że no, ja uważam, że Albania jest lepsza od Czech. Ale Zbigniew Boniek to już pokazał, że tam u niego w mózgu nie zawsze wszystko działa jak u <laughs> trzeźwego homo sapiens, tak? Więc, więc nie. Więc nie, to, że Boniek ma swój własny ranking, to nie, nie interesuje mnie to. Albania jest gorsza niż Czechy zdecydowanie. Zdecydowanie. Więc nie możemy tego mierzyć. Wyobraźcie sobie, że te dwa mecze są zamienione kolejnością. Tylko tyle. Te dwa mecze są zamienione kolejnością i wygrywamy z Albanią. Wow, debiut Santosza, pff, jeden do zera, dobrze, trochę zabrakło, ale pozytywna energia leci, trzyma się przekaz. I później jest mecz z Czechami i jest to samo, co było. jeden do trzech, kompromitacja.
I nagle jest Santos, <laughs> Santos, ty cieciu, siwy Bajeran dwa zero, co ty robisz? Przed pierwszy poważny mecz i co, z Albanią było dobrze, a teraz co, z Czechami już źle? Już pierwszy mecz z poważnym rywalem nie umiesz? Już to od razu by się cała narracja zmieniła, bo teraz przez te trzy miesiące będziemy do czerwcowego zgrupowania w takiej atmosferze, że no, poprawił się w meczu z Albanią, coś tam buduje, buduje, konstruuje, dobra, dobra, dobra. Ale jakby to było na odwrót, to byśmy przez trzy miesiące byli w takiej atmosferze, że no, ale przegrał z tymi Czechami, no, co to będzie, co to będzie, głucho wszędzie, ciemno wszędzie, prawda, no nie wiadomo o co chodzi. Więc to, że wystarczy, że zamienimy te mecze w kolejności, o Boże, już by nam wyszła zupełnie inna narracja. Więc tak tylko chciałem powiedzieć, że Albania nie jest silna i to, że my, już powiedziałem swoją przenośnię o Realu Madryt, prawda? Powiedziałem. I trzymajmy się tego generalnie. Natomiast jeśli chodzi o Fernando Santosa, jego styl, no moglibyśmy to omawiać, ja wiem, widziałem taktyczne analizy. Widziałem, jak rysowali te romby, że tu teraz piłkarze mają tyle opcji do podań i o, zajebiście. Ale to jest jeden mecz, bo mówimy o tym dobrym meczu, ja policzyłem, mówię o Albanii. Z kadra Santosa zagrała póki co jeden godny rozpatrzenia mecz. I my z niego wyjmujemy to, w jaki sposób Santos chce grać w piłkę. Jeśli jest na sali z nami ktoś, kto nie widzi w tym pewnego problemu, prosiłbym o opuszczenie natychmiastowe. Bo ja widzę duży problem. Więc nie będziemy się w to generalnie zagłębiać. Ale jedyne, co myślę sobie i chciałem powiedzieć, to jest to, że teraz, jak nigdy dotąd w historii, <laughs> w historii reprezentacji Polski, jest duży nacisk na to, żebyśmy grali ładnie. Nie chodzi już o wyniki. Chodzi o to, żebyśmy grali ładnie. Nigdy do tej pory nie było aż takiego nacisku. No bo prześledźmy sobie historię. No tam lata archaiczne, jakieś górskie coś tam, prawda? Później lata posuchy po prostu w wynikach. Nie było nas na Mistrzostwach Świata i Mistrzostwach Europy i wtedy chciano wyników. I wtedy byliśmy w stanie zabić się o wyniki, o to, żeby być w euro. I ten okres trwał przez większość dwudziestego pierwszego wieku. Przyszedł Nawałka. On nam ugrał wynik, ale dalej chcieliśmy ten wynik, więc na Mundialu dwa tysiące osiemnastym chcieliśmy ten wynik dalej, żeby się nasycać tym, że ach, piąte miejsce w kwalifikacjach, znaczy piąte miejsce w rankingu UEFA. Więcej wyników, więcej, więcej. No i wyszło jak wyszło. Nawałka został zwolniony, został wzięty Brzęczek. Od Brzęczka, od Brzęczka dalej chcieliśmy wyników. Ale okazało się, że Brzęczek przeniósł nas powoli na tą ciemną stronę futbolu. Już po Brzęczku został wzięty Sousa i Sousa oczywiście miał na zadaniu zrobić wyniki, ale miał też za zadanie, żeby trochę poprawić ten styl. I to się udało. A później wszedł Michniewicz. I Michniewicz już nas sprowadził bardzo głęboko. Bardzo głęboko w skali antyfutbolu.
I teraz na Santosie ta presja między wyniki a styl jest już przełożona tak, że już mało kogo obchodzą wyniki, ale to też się łączy z tym, że przez lata te grupy eliminacji stały się śmieszne. Teraz już nie ma żadnych eliminacji tak naprawdę. Ja, bo to, znaczy są eliminacje, ale w, w istocie my wiemy, że będziemy na tym turnieju. My wiemy, że będziemy na tym Euro w Niemczech. Nie mówcie mi, że nie, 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 wszystko się może zdarzyć. Nie. To jest grupa eliminacyjna, z której wyjdziemy. Jeśli reprezentację będzie trenował Fernando Santos, yy, Michniewicz, Brzęczek, czy nawet po prostu Andrzej Duda, który był na meczu z Albanią swoją drogą. Ktokolwiek z nich by to nie był, <clears throat> to byśmy wyszli. Więc już nie to jest ważne, ale ważny jest styl. I do czego zmierzam? Oni o tym wiedzą. Przynajmniej tak mi się wydaje, bo to już jest, to już jest bardzo widoczne, to się wylewa z kibiców, z dziennikarzy, z mediów. Oni nawet mówią o tym otwarcie Santos, mówił coś tam Salamon, widać to nastawienie po wywiadach. <clears throat> Przepraszam bardzo. Widać w wywiadach pomeczowych nastawienie, że, że no wygraliśmy jeden do zera, oczywiście trzy punkty cenne, ale brakowało tej kropki na D. Jest takie zauważenie, że coś innego jest oczekiwane, że coś innego trzeba zrobić, bo kibice nie są zadowoleni, więc być może w końcu stało się to coś, z czego się spodziewaliśmy. Może ten hejt na Michniewicza, historyczny hejt. To był człowiek tak zdewastowany, że aż mi go szkoda. Trochę. Yy, ale tylko trochę, bo faktycznie graliśmy słabo, nie? Ale tylko trochę. Yy, <laughs> więc, więc może w końcu to, o czym się mówiło, żeby zaszła jakaś większa zmiana w końcu w tej kadrze, może się stanie. Bo ten hejt na Michniewicza może naprawdę wywarł taki wpływ, tak się przeraził tego P Z P N. No bo co jest kolejnym krokiem? No już jeśli zobaczycie sobie ilość tych memów z Michniewicza, hejtów na Michniewicza, po prostu trucizny, to następnym etapem już tylko będą widły i pod siedzibę P Z P N i z pochodniami. Już nic więcej nam nie zostało. Więc jest duży nacisk na styl. Wierzę, że to się po prostu odbije. Wierzę, że tak będzie, bo po prostu takie jest wymaganie ogromne. Zresztą o tym się mówiło przed zatrudnieniem trenera i dlatego chciałem tylko wygłosić taką myśl, że wierzę, że na tym teraz się skupiają i wierzę, że to zauważymy. Tak mi się wydaje. Jedyne, co mnie martwi na koniec, to jest to, że ta grupa jest słaba. I teraz tak, są plusy i minusy tego. Plus jest taki słabej grupy, że oczywiście jest dużo miejsca do testowania piłkarzy, ustawień, wiadomo, wiadomo, wiadomo. To jest plus. Ale minus jest taki, że teraz Santos będzie wprowadzał te ustawienia, to Przepraszam bardzo. To, żeby przypadkiem nie złapał się w taką pułapkę, ani my, ani on, ani piłkarze, że zagramy teraz tak, z Wyspami Owczymi, z Mołdawią, po dwa razy pewnie, z Albanią, z czerwcowego zgrupowania do listopadowego, pięć miesięcy przerwy, żeby w ciągu tych pięciu miesięcy i oklepywaniu tych farmerów nie okazało się, że ta taktyka, którą w końcu sobie dobierze Santos, nie zadziała. I po prostu Czesi, Czesi znowu nas tak zweryfikują i na pół roku przed Euro znowu będziemy myśleć, hmm, hmm, czy to się uda, czy, czy, czy damy radę, czy, czy, czy coś się stanie. Mam nadzieję, że nie. Mam nadzieję, że nie. Więc to była moja poważna analiza ekspercka. Skupiłem się głównie na piłkarzach, bo to myślę, że ma jakikolwiek sens. Trochę sobie podłubaliśmy takie przemyślenia. Yy, ja cóż, dziękuję za oglądanie. Widzimy się, jak wróci piłka klubowa ten weekend, po weekendzie właściwie. Jeszcze raz dzięki za oglądanie. Do zobaczenia. Hej.